Chuj. Yo, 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 vlog numer 1. Winda do nieba, Sosa Shore.
Bang, bang, bang.
Idziemy nagrywać klipon. Tutaj ludzie. Natura oczywiście.
<laughs>
Letniak nagrywany to musi być natura.
Idziemy z buta, wam zakazali, kurwa, jechać autem.
Niestety.
Lewactwo pierdolone.
Tak. To tu?
To jest cel?
Tak, tutaj.
Patrzcie, tam idziemy.
A bo my złą drogą wjechaliśmy, jakbyśmy jechali tamtędy, to byśmy doszli w 2 minuty.
O! O! Tutaj zmontowany cały klip.
A kurwa, jesteśmy naokoło.
Ale kurwa bagno.
<laughs> No, nie spodziewaliśmy się tego bagna, tam jest altanka, więc to na pewno będzie kurwa chill.
Wiecie, co ja miałem w planie, kurwa? Co? Ja już miałem prawie spakowany materac na wodę, bo już się tam pływać, ale jakbym na to się pierdolił ten materac, o kurwa. Ty, ale kol.
Kurwa, tu dziura. Jak ktoś tu pewnie zakopywał ludzi.
Melina, kurwa.
Taki, że o, rozpierdalamy tutaj namiot, po prostu namiot, koce, będziemy tu chillować.
Dawajcie tu.
Robimy kurwa challenge, limbo, limbo.
Żaba kurwa wielka. Gdzie? Tam. Łapie ją.
O!
Pierdoliła.
Skok, skok w wodę, żaba zaliczyła.
Dziura kurwa.
Dziurę wpadł, nasz aktor prawie się wyłamał, kurwa. Jeden z trójcy się.
Yo.
Yo, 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 Sosa Shore 3-0.
Bang, bang, bang. Kurwa, zrobić jak odpalam to cygaro i potem będę cały czas z tym cygarem, kurwa, chodził.
No mocne.
To jest G.
Czy to będziemy płacić, nie?
<laughs> Dokładnie.
Pamiętajcie te słowa.
Trzeba odbudować wytwórnię, kurwa, która upadła.
Będzie płacone za każdy klip, tylko musicie nabijać wyświetlenia, bo to nasza kamerzystka nie ma siana na kurwa, wiecie o co chodzi, za produkcję.
<laughs>
Tutaj kolega za szlugi kurwa może zapłacić, a już kamerzyście nie zapłaci. To jest właśnie to. Product maker.
Pozdro diabła.
Niestety, kurwa.
Bang, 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 bang.
Zapałki, bo na zapalniczkę nas nie stać nawet.
No kurwa, drewnem palimy.
Hendzel nas zniszczył, kurwa.
Hendzel nas zniszczył naszą
Budżetowy klip.
<laughs> Hendzel nas rozpierdolił, tylko Alban, kurwa.
wytwórnię.
Alban, potrzebujemy cię, przyjdź, kurwa.
Big shoutout dla Albana.
Big shoutout.
<laughs> Żeby pamięć się nie skończyła, kurwa.
Potem dostanie Sosa kurwa 2 godziny
Ja pierdolę.
Bez kitu.
materiału. No to wszyscy możemy i możemy po jednym CD.
Kurwa, oficjalny rzut oszczepem. Igrzyska olimpijskie.
Myślałem, że z epetem pójdzie. Wow!
Będzie zapowiedź, kurwa, na ropczyckie wywiady tej nuty.
122 metry. Bang, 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 bang.
Pozdro Diablo.
Sprawdzajcie ten klip, bo to rozpierdoli. Nic nie rozpierdoli, ale sprawdzajcie ten klip.
Pierdoli mi głowę.
Cygaro to byś 40 szlugów spalił, albo 20.
Widzowie, ogólnie to jest godzina 13:24.
No.
My ciężko pracujemy nad klipem.
I tym się nie zaciąga, bo kurwa za mocno jest.
Nie chcemy was zawieść.
No.
Jesteśmy tutaj...
Że ja najebany z tym spaliłem.
Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ale to nie wiem, skoro zapalić, kurwa.
Prawdopodobnie jesteśmy gdzieś w okolicach Mielca. Sosa znalazł to miejsce najebane o 4 rano, szukając duchów, także...
Przepraszam bardzo, nie piłem, bo cię brzydzę alkoholem.
Shoutout dla wersów, która jest z Mielca.
Shoutout, big shoutout. I dla Popo.
I dla Popo.
Popo, big shoutout dla Pełpeł.
Big shoutout dla Popo.
Niszczyciel, kurwa, ciężarówek. A, big shoutout.
Free popek, free popek. <laughs> Aktorzy no.
Stary, 3 godziny się spóźniasz, kurwa.
Sorki, na gwiazdy trzeba czekać, tak? Long life Sosa. Pozdro Diablo.
Siema, siema. W końcu jesteś.
<laughs> Elo, elo.
Elo.
Hejterzy, kurwa.
Jesteśmy skaczę z kwiatka na kwiatek.
Pod nogi nam wpadają. Wpadają nam pod nogi.
To ten to jest pojebane. Owad za owadem. Tu kurwa jakiś pasikonik pierdolony, kurwa, skacze.
Pasi koni.
Jeszcze kurwa ze skrzydłami tak napierdala.
Pasi koni.
Taki mały, że na stojąco gale robi.
Tu kurwa osa, szerszej nawet tu był kurwa. Bonki jebane, takie rzeczne kurwy.
Jebać te kurwy.
One upierdolą stary i potem masz taką...
Owady są jak kobiety, kurwa, nie?
Jebać tych kurwy.
Siądą na tobie, zrobią ci nadzieję, kurwa, upierdolą i spierdolą. Taka prawda o życiu.
No. Nie ma kurwa odpierdalania. Trening musi być zrobiony.
<laughs> Ja się boję, że się podpalę, kurwa.
Idziemy na kolejną lokację.
Lecimy.
Pogoda nawet dopisuje, nie jest najgorzej.
A ja stałem się pizdą, bo nie potrafię palić cygara, kurwa, przez te pety dla pedałów, kurwa.
Piękna okolica.
Jestem jebanym hipokrytą i śmieciem.
Pamiętajcie, jak idziecie do lasu, dbajcie o te zasady. Stay humble.
Turysto.
Staram.
O, scenarzysta.
Tak się to robi. Nie ma lekko.
Kurwa, trzyma się to.
Każdy musi wyglądać pięknie jak w klipie. Trzeba mieć kondoma założonego.
Dokładnie.
Nie są kurwa żarty.
Kondom musi być, kurwa.
Trzeba być kondomami jebanymi śmieciami, kurwa, jak ja.
No. Widzieliście przed chwilą, kto to jest, też już nie wiecie.
Tak.
Pozdro diabeł.
Dokładnie. Na vlogu się każdy dowie.
Jak chcesz, żeby ci takie włoski tu wysyłałem, czy nie?
Nie.
Żeby się ukryć. No.
Czemu się śmiejecie, kurwa?
Wyglądamy jak cwele?
<laughs> Nic nowego, kurwa.
Co my kurwa robimy?
Nie wiem, kto się zachodzą, kurwa.
Wyglądamy jak banda cweli.
Zajebiste cygaro, kurwa, jestem prawdziwym gangsterem, nie jak Sentino udawanym. I tyle, pozdro, pozdro Diablo, kurwa. Król Ropczyc jest jeden, niedługo penthouse na Spotify'u.
Free tak.
Ogólnie to już mamy większość klipa. Przydałyby nam się jeszcze jakieś przebitki. Jest mega pozytywny tutaj vibe, kurwa.
Mega jest zajebiście, kurwa.
Siedzimy sobie. No ale tak jest taka chillera, no nie?
Dobra ekipa, nie ma toksycznych ludzi, kurwa. Nie ma ludzi, którzy ci wpierdają się do wytwórni, a potem wypierdają, potem cię, kurwa, hejtują, a mówią, że ja zaczynam, jebane, kurwa, śmiecie pierdolone, kurwa. Prime MMA, MMA. Odezwijcie się do mnie znowu, kurwa, nagrałem dla was piosenkę kiedyś. Dogadamy się, pozdro Diablo.
Jedziemy.
Co?
No coś jedzie.
Psy, o kurwa.
Możemy ogólnie zorganizować tutaj galę ropczycką. Tylko musimy mieć wszystko. Musimy mieć medyków, musimy mieć sędziów, musimy mieć halę, musimy mieć oktagon.
Musimy mieć pieniądze.
Czyli musimy mieć pieniądze. A z pieniędzy trzeba zarobić, dlatego trzeba jechać na misję, żeby zrobić zlecenie.
Dlatego jutro o 5 rano jadę do byczka, kurwa, pozdro, będę cieszył.
Pozdro byczek. Pozdro byczek. Shoutout dla naszego ziomka byczka.
Jakieś kurwa czołgi, człowieku.
Te czołgi, kurwa. Ja jestem czołgistą.
To ja automaty nagrywam.
Automaty tylko we wtorek i sobotę.
Wydam 100 zł i zagram 60 razy.
Jebany.
Hakere online, nowy serwer.
10 fryzjerów.
100 wyświetleń. Diablo. Jak z matką na wakacjach, wszystko nagrywa, nie?
Elo. Witam wszystkich serdecznie. Mamy przerwę w klipie. Na fajkę, na siku. I co, jedziemy dalej, nie?
Big shoutout dla moich braci z Sosa Shore. Przerwa na szluga, buty ściągane, nawet nasza tutaj kamerzystka ma.
Przejebane. Tak grzeje, tak grzeje. Lampa jak chuj, widzowie.
A to dopiero początek tego, co zobaczycie w późniejszym czasie. Ja, że tak powiem, mam tutaj plan, żeby wyskoczyć z tym. Winda do nieba.
Czekajcie na to.
Wyskoczyć z auta, kurwa, i do nieba, kurwa, spać.
Na ten marcoń, idę po ciebie.
Wstaję 8 rano, patrzę, misja do zrobienia. Wyciągam.